Elektroliza to najstarsza metoda trwałego usuwania każdego rodzaju owłosienia. Jej historia sięga ponad 140 lat. Używa prądu stałego, galwanicznego, by w sposób chemiczny zniszczyć komórki rozrodcze włosa. Jest skuteczna, ale działa bardzo powoli, dlatego obecnie nie jest stosowana, bo kto by chciał czekać długo na efekty? Termoliza działa prądem zmiennym o bardzo dużej częstotliwości. W dużym skrócie, duża i szybka częstotliwość, bardzo dużo ciepła skoncentrowanego zaraz przy mieszku włosowym, czyli nowoczesna i bardzo szybka metoda do skutecznego, czyli trwałego usuwania każdego rodzaju owłosienia. A elektroepilacja to cała grupa metod, w tym metoda Blend, która łączy w sobie termolizę z elektrolizą. Bardzo szybka i bardzo nowoczesna metoda. Włos nie ma żadnych szans, żeby odrosnąć, a elektroepilacja działa wszędzie tam, gdzie nawet depilacja laserowa nie daje sobie rady. Chcesz skutecznie usunąć włosy? Teraz już wiesz, co wybrać. Zapisz te informacje i udostępnij je komuś, kto się jeszcze waha. Obserwuj mój profil po więcej sprawdzonych porad na temat skutecznego usuwania owłosienia u kobiet.